Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Od samego rana już przygotowani, by czerwonym vanem ruszać w świat. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ptaki im śpiewają, pracę umilają i szczęśliwy jest listonosz Pat. Każdy dobrze zna ten pocztowy wóz. Każdy machać chce, kiedy Pata widzi. Może dziś to właśnie ty spotkasz go, gdy stanie u twych drzwi. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Wszyscy ich witają, uśmiech posyłają i szczęśliwy jest listonosz Pat. Tak szczęśliwy jest listonosz Pat. Listonosz Pat, przesyłki specjalne, nietoperze.
Nio, nio, io, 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 io. Strzeżcie się źli! Super nietoperz przybywa na ratunek!
Tylko niech ten nietoperz uważa na moje pranie.
Julian, co chcesz dzisiaj robić?
Razem z Billem idziemy pomóc Amy przy obchodach Dnia Zwierząt. Można przyprowadzić swoje zwierzęta. Amy będzie mówić, jak o nie dbać. No i będą jacyś specjalni goście.
O! Dział przesyłek specjalnych, mówi Pat.
Pat, mam dla ciebie naprawdę niezwykłą przesyłkę. Możesz tu być jak najszybciej?
Ruszamy w drogę. Widzimy się później, super nietoperzu. Baw się dobrze.
Dzięki, tato!
Ruszamy, Jess. Mamy do dostarczenia przesyłkę specjalną. Ciekawe, co to takiego?
Oto przesyłki specjalne. Co doręczy dzisiaj Pat?
Cześć, Ben. Ben?
Ciii.
Tu jesteś. A gdzie jest ta niezwykła...
Ciii. Chodź ze mną.
U.
Czy to ona? Nietoperze? Przepraszam.
Nietoperze rudawkowate. Amy wypożyczyła je z zoo w Pencaster na Dzień Zwierząt.
Aha, to są ci specjalni goście.
Muszą znaleźć się w jej gabinecie najpóźniej o trzynastej.
W takim razie musimy ruszać od razu. Chodź, Jess.
Tylko pamiętaj, że nietoperze w dzień śpią, a budzą się w nocy. I musisz być bardzo, bardzo, bardzo cicho.
Bez obaw, Ben. Nie zawiedziemy cię. Chodź, Jess. Dostarczymy te nietoperze do Zielonej Doliny.
Io, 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 io. Nadjeżdża super nietoperz!
Ratatatatata. I czarny nietoperz.
Wychodź stamtąd, dynio!
Ruszają na pomoc pani od konia! Io, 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 io.
A, byłoby wspaniale, gdyby któryś z ludzi nietoperzy pomógł mi z dynią.
E...
Prawdziwe nietoperze wkrótce tu przybędą. O!
Powodzenia, Pat! O!
Co tu się dzieje?
Boni do nogi.
O nie!
Proszę zawołać psa.
Boni.
O, mam nadzieję, że ten hałas nie obudził naszych nietoperzy. Nie, nadal smacznie śpią.
Wybacz, Pat, ale śpieszę się do pacjenta. Przepuścisz mnie?
Ależ tu jest głośno, Jess. Zawieźmy Amy te śpiące nietoperze.
O to chodzi, Dynio. Dobry konik.
Uwaga, to Torbonos!
Torbonos?
Najlepszy na świecie kucyk superbohater!
<laughs> Słyszałaś, Dynio? Jesteś super kucykiem. Ale gdzie są nietoperze? Powinny już tu być.
Cześć, Ted.
Hej ho, Pat. Widzieliśmy, jak nadjeżdżasz. Może chcesz zobaczyć mój najnowszy wynalazek?
Nie mogę, Ted, bo mam przesyłkę...
To potrwa tylko chwilkę. Alf, przygotuj się.
Tak jest, Ted.
Wiozę przesyłkę specjalną, muszę jechać.
Dobra, Alf, włączaj! Oto automatyczna maszyna strasząca ptaki Teda Glena. Robi wrażenie, co? <laughs>
O nie!
Co jest, Pat?
Moja przesyłka specjalna.
Coś z nią nie tak?
Obudziły się. Muszę coś sprawdzić. Wszystko dobrze? Nadal śpią.
O!
Uważaj, Jess!
Ciekawe, co się dzieje z Patem. Już dawno powinien tu być.
Poszukajmy go, super nietoperzu!
Jasne, czarny nietoperzu! Ijo, ijo, ijo.
Hmm. Hmm. Cześć, Pat! Mam już potrzebne informacje. Kiedy nietoperze zbudzą się w dzień, latają dookoła, szukając miejsca, w którym mogłyby ponownie zasnąć. Cichego, ciemnego i wysoko położonego. Znajdź takie miejsce. Powodzenia!
Słyszeliście?
Ciemno, cicho i wysoko.
To wyklucza wiejskie targowisko.
Oto nasz plan. Alf, ty przeszukasz stację. Nietoperze mogły się schować tam pod dachem. Ted, ty sprawdzisz okolice wiatraka, bo możliwe, że ukryły się w jednej z twoich obór. Jess i ja obejdziemy Zieloną Dolinę. Wszystko jasne?
Jasne.
Jasne.
Powodzenia! Masz coś?
Hej, tato, tato, masz te nietoperze?
Możemy je zobaczyć? Możemy?
Niestety nie.
He? A czemu nie?
Co się stało, tato?
Nietoperze mi uciekły.
O nie!
I co pan teraz zrobi?
Próbujemy je odnaleźć, Bill. Wiadomo, że lubią ciemne i ciche miejsca, gdzie mogą wisieć do góry nogami i...
Tato?
No właśnie!
Co?
Już wiem, gdzie podziały się nietoperze. Ruszajmy! Jess!
Jupi! Ijo, ijo!
Przykro mi, dziewczynki, ale Dzień Zwierząt się nie rozpocznie, dopóki Pat nie przyjedzie z naszymi gośćmi. Zanim zaczniemy robić cokolwiek innego, muszę się nimi zająć.
A kiedy to będzie?
Nie wiem, Lucy. Oby szybko.
Nie martw się, Amy. Pat cię nie zawiedzie.
Słyszysz mnie, Ted?
Słyszę, Pat.
Czy mógłbyś wejść do środka swojego warsztatu?
Wchodzę, Pat.
Teraz wejdź po schodach na piętro, tam gdzie wieszasz pranie.
Wchodzę, Pat. Ale mów, o co chodzi?
Spójrz na linkę z praniem. Czy widzisz na niej może coś dziwnego?
Fartuch. To akurat nic dziwnego. Parę majtek. Kilka nietoperzy. O! Coś takiego. Są tutaj, Pat. Nietoperze są tutaj. Wiszą do góry nogami, tuż obok moich skarpetek.
Zostań tam, Ted. Jedziemy do ciebie.
O, rety!
Pat?
Nietoperze są w środku. Alf, wchodzimy.
Skorzystam z tej sieci.
My też możemy wejść, tato?
Przykro mi, chłopcy, ale lepiej zaczekajcie tutaj. Nietoperze mogłyby się wystraszyć.
O.
Alf?
Jabłko?
O, dzięki, super nietoperzu.
Są tam, na górze.
E, zamierzasz tu przyjść i, i je zabrać? A, a czy, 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 czy nie?
Ted, nadchodzimy. Za mną, Alf.
O, o.
Mógłbyś trochę przeciągnąć linę z praniem, Ted?
Spróbuję.
O właśnie. Powoli, powoli.
Może zobaczymy, jak im idzie z nietoperzami.
No nie wiem, Bill. Tata mówił...
Nie przestraszymy ich, jeśli będziemy bardzo cicho. Nawet nie będą wiedziały, że tam jesteśmy.
Świetnie, Ted. Jeszcze trochę.
Chodź, super nietoperzu. Tylko bądź cicho.
Jeszcze odrobinę do przodu.
Szybciej, super nietoperzu, szybciej. O, o, a, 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 a,
o, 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 drzwi!
Oj, oj, oj. O nie.
Co się dzieje, kochana?
Już prawie trzynasta.
Mm.
Nie mogę zacząć dnia zwierząt bez nietoperzy.
No to może zadzwoń do Bena.
Bardzo was przepraszam, ale chciałem tylko je zobaczyć.
W jaki sposób je stamtąd ściągniemy?
Nie martwcie się, zaraz coś wymyślę. O, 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 co to jest? Julian, czy to twoje?
E...
Chwileczkę. Mam pewien pomysł.
A?
O?
Chłopcy, czy macie jeszcze jakieś jabłka?
Mhm.
O?
Proszę!
Co chcesz zrobić, Pat?
Gotowi? Hej, nietoperze! Patrzcie, jakie pyszne jabłuszka! Mmm.
Hmm.
Nietoperze rudawkowate uwielbiają jabłka.
Chodźcie, nietoperze!
Chodźcie.
Jabłuszka są tutaj pyszne jabłuszka!
Chodźcie, nietoperze, jabłuszka! Pyszne jabłuszka, śmiało!
Śmiało, śmiało! Tak!
O,
Haha, tak, tak!
niesamowite.
A teraz przesyłka specjalna jedzie dalej do celu.
O, ciekawe, co się stało.
Gdzie są nietoperze?
Ojej!
Co się stało?
To jest katastrofa, Ben. Co się stało z nietoperzami?
Widzę, że Pat powinien być u ciebie lada moment, Amy.
To oni! To oni! Hurra!
Wreszcie!
O, Pat, cieszę się, że cię widzę. Czy przywiozłeś moich specjalnych gości?
Oczywiście, że tak. Ale zanim ich przedstawię, proszę wszystkich, żeby byli bardzo, bardzo cicho.
O.
Ponieważ goście smacznie śpią.
Dziękuję serdecznie za to, że dostarczyłeś je na czas, Pat.
Nie dokonałbym tego bez Teda i Alfa. Huh. Oraz bez super nietoperza i czarnego nietoperza.
Aha.
Aha.
Hmm. Nasza przesyłka specjalna została dostarczona.
W wersji polskiej wystąpili Piotr Gulbierz, Małgorzata Musiała, Laura Haras, Małgorzata Hewitt, Piotr Witkowski, Mikołaj Mikołajewski, Rafał Ostrowski, Bartosz Lamparski, Artur Blanik i inni. Nagrania Mikołaj Mikołajewski, realizacja dźwięku Karolina Kinder, reżyseria i kierownictwo produkcji Paweł Żwan, opracowanie wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.